Zapraszam do Opery Garnier. Napoleon trzeci, który osobiście zainicjował budowę Palais Garnier, posiadał do niego własne, prywatne wejście i bibliotekę. Planowany był również apartament Napoleona trzeciego, nie został on jednak nigdy ukończony. Architekt opery Charles Garnier zadbał zarówno, aby na zewnątrz, jak i wewnątrz była niczym muzyka, której ma być domem. Wchodząc do środka, korytarze na początku mają zrównoważony, oszczędny wystrój. Stopniowo jest coraz bogatszy i intensywniejszy, tak aby niczym crescendo wywoływać w gościach coraz silniejsze i gwałtowniejsze emocje. Do dziewiętnastego wieku tradycja nakazywała, że podczas antraktu do foyer wstęp mieli wyłącznie mężczyźni. Panie w tym czasie oczekiwały na nich w swoich lożach. W dniu inauguracji Palais Garnier królowa Hiszpanii również chciała podziwiać galerię Wielkiego Foyer. Aby dodać jej odwagi, towarzyszyły jej damy dworu. Zachowanie na początku wzbudziło konsternację, jednak inne damy w operze szybko poszły śladami królowej. Więcej informacji w opisie.